W czwartek 12 września na zapleczu placu zabaw w Kałdunach odbyło się zebranie sołeckie. Na początku wspomniana została sprawa kanalizacji w Kałdunach. Pierwszy z trzech etapów tej inwestycji ma rozpocząć się koło listopada i obejmować odcinek od Parasolki do drogi wojewódzkiej. Następną inwestycją jest budowa kolejnej drogi betonowej łączącej istniejące już odcinki na ulicach Jana III Sobieskiego i Królowej Jadwigi. Inwestycja ma rozpocząć się najwcześniej w drugiej połowie następnego roku, jednak nie jest to pewne. To jednak nie koniec rozwoju infrastruktury w naszej miejscowości. Do końca 2024 roku ma być zbudowane oświetlenie na ulicy Kazimierza Wielkiego. Głównym punktem zebrania był fundusz sołecki na następny rok. Wynosi on 70 470 zł i 81 groszy, a w porównaniu do budżetu na obecny rok jego wartość jest wyższa o ponad 2000 zł. Sołtys zaproponował przeznaczenie go na instalację oświetlenia na bocznej drodze od drogi gminnej do posesji 22A, a jego wniosek został prawie jednogłośnie zaakceptowany przez mieszkańców. Omówione zostały też sprawy dziejące się w sąsiednich miejscowościach, takie jak konieczność rozbudowy szkoły podstawowej w Dobrzelowie i plany firmy Sufli Dowo na budowę kurników na terenie Teresina w gminie Drużbice. Z racji, że nie mamy na te sprawy bezpośredniego wpływu, żadna decyzja nie została podjęta.